Cześć, witam Was na kanale Na Pomoc Brodaczowi. Zapraszam do obejrzenia kolejnego pasjonującego filmiku. A dzisiaj przychodzę do Was z taką oto wodą, wodą kanclerską z linii tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, zamkniętą w butelce o pojemności stu mililitrów. Na froncie jest piękna etykieta z napisem Woda Kanclerska tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, stylizowana na tamte czasy, czyli lata dziewięćdziesiąte. Z tyłu mamy sposób użycia, składniki oraz dane firmy, pojemność, kod kreskowy, niezbędne logówki. Woda pachnie bardzo ładnie lukrecją oraz skórką pomarańczową. W zasadzie to przewaga jest skórki pomarańczowej. Niestety woda nie ma atomizera, a to jest dla mnie niemałe utrudnienie, ponieważ posiadam niedowład prawostronny. Tą wodę kupiłem na Allegro, a w aukcji, której ta woda posiadała atomizer i nawet w opisie aukcji jest w sposobie stosowania napisane: spryskaj produktem świeżo ogoloną skórę twarzy, co powoduje, że ta firma prowadząca swój sklep na Allegro oszukuje potencjalnych klientów. Nie będę mówił, co to za firma, gdyż nie chcę im zrobić czarnego P R-u.
No cóż, ja już znalazłem na rozwiązanie tego problemu. Zatem co, ja dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku i pozdrawiam Was, życząc znośnego. Cześć! Polecam wodę kanclerską.